Corteva AgriScience to wiodąca globalna firma specjalizująca się w rolnictwie. W portfolio produktów Cortevy znajduje się najbardziej rozpoznawalna w branży marka nasion Pioneer.
Dzień dobry, Aleksander Wysocki, Corteva AgriScience, Pioneer. Znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Pisarzowice koło Lubania na Dolnym Śląsku. Dzięki uprzejmości pana prezesa Leszka Grali na gospodarstwie Agrofarm siejemy kukurydzę. Siejemy labirynt kukurydziany na powierzchni ponad trzech hektarów. Także serdecznie zapraszamy już jesienią na pokazy polowe, na spotkanie, na które, myślę, ten labirynt będzie wyglądał bardzo imponująco. Oprócz tego siejemy również doświadczenia poletek demonstracyjnych firmy Pioneer w kukurydzy. Mamy tutaj jedenaście mieszańców kukurydzy w przedziale V dwieście trzydzieści trzysta. Będziemy robić również doświadczenia związane z gęstością siewu. Także serdecznie Państwa zapraszamy już jesienią na pokazy technologii, pokazy odmian i oczywiście na zabawę z naszym labiryntem.
Pioneer to czołowy dostawca rozwiązań w zakresie genetyki roślin. Oferuje szeroką gamę usług, ekspertyz i produktów, nasion i dodatków do kiszonek. Pioneer obecny jest w dziewięćdziesięciu krajach, gdzie tworzy i rozwija nowoczesne rozwiązania dla rolnictwa. Nasz cel to ulepszanie życia zarówno producentów, jak i konsumentów, zapewniając postęp na rzecz rozwoju przyszłych pokoleń.